Noc była cicha, jak zawsze w Lipowcach, małej wsi na Podlasiu, gdzie domy rozrzucone po pagórkach zdawały się tonąć w ciszy lasów. Michał leżał w swoim starym łóżku, wpatrując się w sufit i po raz setny zadawał sobie pytanie, dlaczego właśnie on? Dlaczego serce, które zawsze biło spokojnie, nagle zaczęło szaleć na widok Bartka, sąsiada z pasieki po drugiej stronie drogi? To zaczęło się niewinnie. 2 lata temu, gdy Michał wrócił z miasta do rodzinnego domu po śmierci matki. Miał 30 lat, pracę zdalną jako grafik i plan, by uciec od miejskiego zgiełku. Lipowce wydawały się idealne, spokojne, z dala od wszystkiego. A potem pojawił się Bartek. Wysoki, opalony od pracy na słońcu, z tymi oczami koloru bursztynu, jak miód, który zbierał ze swoich uli. Bartek miał 28 lat, odziedziczył pasiekę po dziadku i żył z niej, sprzedając miód na lokalnych targach. Pierwsze spotkanie było banalne. Michał wyszedł po drewno do pieca, a Bartek akurat przechodził drogą z wiadrem pełnym ramek. Dzień dobry, nowy sąsiad? Zapytał Bartek z tym swoim ciepłym uśmiechem, który sprawiał, że Michał czuł, jak ziemia ucieka mu spod nóg. Tak, Michał. Z miasta. Bartek. Jak będziesz potrzebował miodu, to wpadnij. Najlepszy w okolicy. I Michał wpadał. Najpierw po słoik miodu, potem pod pretekstem pożyczenia narzędzi, potem po prostu na pogawędkę. Siedzieli na ławce przed pasieką, Bartek opowiadał o pszczołach, jak one tańczą, by wskazać drogę do kwiatów, jak królowa rządzi ulem, jak miód jest esencją lata. Michał słuchał, nie mogąc oderwać wzroku od jego rąk, silnych, pokrytych bliznami od użądleń, ale delikatnych, gdy wyciągał ramki. W środku Michała szalała burza. To niemożliwe, myślał co noc. Jestem gejem, wiem o tym od lat, ale tu, w tej wsi? Z nim? On pewnie ma dziewczynę w Białymstoku, albo nawet żonę gdzieś. Bartek nigdy nie mówił o swoim życiu prywatnym. Był samotny, jak Michał, ale to nic nie znaczyło. W Lipowcach plotki szybko się rozchodziły o tym, kto z kim, kto pije, kto ma długi. O takich rzeczach jak miłość do mężczyzny nikt nie mówił głośno. Michał bał się nawet pomyśleć o tym na głos w swojej głowie. Ale uczucie rosło. Każde spojrzenie Bartka, każdy śmiech, każdy gest, gdy podawał słoik miodu, ich palce się muskały, to było jak iskra. Michał spędzał godziny, wyobrażając sobie, co by było, gdyby powiedział. Bartek, ja cię kocham.
Ale zaraz przychodził strach. Co jeśli Bartek się odwróci? Co jeśli cała wieś się dowie? Co jeśli straci jedynego przyjaciela, jakiego tu miał? Pewnego wieczoru, pod koniec lata, siedzieli dłużej niż zwykle. Słońce zachodziło, malując niebo na czerwono. Bartek nalał im po kieliszku nalewki z propolisu. Na zdrowie, Michał. Dobrze, że jesteś tu. Samemu w tej pasience czasem ciężko. Michał poczuł, jak serce mu pęka. Mnie też dobrze z tobą. Ale nie powiedział więcej. Wstał, podziękował i uciekł do domu. W nocy nie spał. Dlaczego nie mogę być normalny? Dlaczego właśnie on? Dlaczego to uczucie jest tak silne, że boli fizycznie? Pytał siebie, zaciskając pięści. Rano obudził się z decyzją, musi się oddalić. Mniej wizyt, mniej rozmów. Bo inaczej oszaleje. Ale los miał inne plany. Jesień przyniosła problemy. Pszczoły Bartka chorowały, zbiór miodu był słaby. Michał widział, jak sąsiad chodzi zmęczony, z troską na twarzy. Chciał pomóc, ale trzymał dystans. Aż pewnej nocy usłyszał hałas. Ktoś kręcił się koło pasieki Bartka. Michał wyszedł cicho. W świetle księżyca zobaczył sylwetkę, jakiś chłopak z wsi, znany z drobnych kradzieży, wyciągał słoiki miodu z magazynku. Serce Michała zamarło. Nie z powodu kradzieży, ale bo wiedział, co to znaczy dla Bartka strata, którą ledwo mógł udźwignąć. Bez namysłu ruszył. Stój! Co ty robisz? Krzyknął. Złodziej upuścił słoiki, uciekł w las. Michał stał, dysząc, patrząc na rozbite szkło i rozlany miód. Bartek wybiegł z domu w samej koszuli. Michał? Co się stało? Widząc bałagan, zbladł. Ktoś ukradł? Michał pokręcił głową. Złapałem go. Uciekł. Ale trochę się rozbiło. Bartek usiadł na ziemi, chowając twarz w dłoniach. Nie dam rady. Ten miód to wszystko, co mam na zimę. Michał klęknął obok. Po raz pierwszy dotknął jego ramienia. Poradzisz sobie. Pomogę ci. W tamtej chwili coś pękło. Bartek podniósł wzrok, oczy pełne łez. Dlaczego ty zawsze jesteś, kiedy potrzebuję?
Michał poczuł, że nie wytrzyma dłużej. Ale nie powiedział nic. Jeszcze nie. Po tamtej nocy wszystko się zmieniło, choć na pozór nic. Bartek zaczął częściej zaglądać do Michała pod pretekstem podziękowania, pożyczenia czegoś, po prostu pogadania. Michał czuł, jak jego mur pęka. Każde spotkanie było torturą, bliskość Bartka, jego zapach miodu i lasu, uśmiech, który rozświetlał szare jesienne dni. Jesteś dobrym człowiekiem, Michał, powiedział kiedyś Bartek, siedząc przy kominku w jego domu. Nie każdy by tak pomógł. Michał odwrócił wzrok. Sąsiedzi powinni sobie pomagać. Ale w środku krzyczał, pomogłem, bo cię kocham, idioto. Bo nie mogę patrzeć, jak cierpisz. Zima nadeszła szybko. Śnieg zasypał lipowce, odcinając wieś od świata. Michał pracował przy komputerze, ale myśli krążyły wokół Bartka. Wyobrażał sobie, jakby to było trzymać go za rękę przy ogniu, pocałować w te usta, które zawsze się uśmiechały. Ale zaraz przychodziła panika. W tej wsi? Z nim? On jest prostym chłopakiem z pasieką. Pewnie myśli, że geje to coś z telewizji, coś złego. Bartek też się zmienił. Stał się cichszy, bardziej zamyślony. Często patrzył na Michała dłużej, niż trzeba. Raz, gdy pomagali sobie nosić drewno, ich ręce się zetknęły dłużej. Michał poczuł prąd. Bartek nie cofnął dłoni od razu. Wiesz, Michał, powiedział Bartek pewnego wieczoru, gdy siedzieli u niego, pijąc herbatę z miodem. Czasem myślę, że jestem tu sam na zawsze. Pszczoły to dobra spółka, ale brakuje człowieka. Michał zamarł. Znajdziesz kogoś. Bartek pokręcił głową. Nie wiem. Kobiety z wsi. Nie czuję tego. Nigdy nie czułem. Słowa zawisły w powietrzu. Michał poczuł nadzieję, ale zaraz strach. A co czujesz? Chciał zapytać, ale milczał. Zamiast tego wstał. Muszę iść. Śnieg pada. Uciekał znowu. W domu rzucił się na łóżko. Co on miał na myśli? Czy to możliwe? Nie, to moja wyobraźnia. On nie jest taki jak ja. Nie może być. Ale wątpliwości rosły. Bartek zaczął przynosić prezenty, słoik miodu z nowego zbioru, choć słabego, rękawiczki, które sam wydziergał. Żeby ci ręce nie marzły przy komputerze. Michał przyjmował, ale serce mu krwawiło. Wewnątrz toczyła się wojna. Powiedz mu. Ryzykuj. Może on też.
Ale druga głos, a jeśli nie? Stracisz wszystko. Przyjaźń, sąsiedztwo, spokój. Święta zbliżały się. Bartek zaprosił Michała na Wigilię. Sam jestem, ty sam. Razem lepiej. Michał zgodził się, choć drżał. Wieczór wigilijny był magiczny. Stół nakryty białym obrusem, 12 potraw, opłatek. Podzielili się nim. Zdrowia, szczęścia, Michał. I żebyś tu został na dłużej. Michał przełknął ślinę. Dziękuję, Bartek. Tobie też. Wszystkiego najlepszego. Siedzieli potem przy choince, którą Bartek ubrał sam. Światła migotały. Bartek nalał kompotu z suszu. Wiesz, jako dziecko myślałem, że miłość to jak w filmach. Spotykasz kogoś, bum, i wszystko jasne. Ale u mnie nigdy tak nie było. Michał słuchał, serce waląc. A teraz? Bartek spojrzał na niego. Teraz. Czuję coś. Ale boję się powiedzieć. Cisza. Michał wstał. Ja też się boję. I wyszedł w śnieg. Tej nocy płakał. Dlaczego to takie trudne? Dlaczego nie mogę po prostu być szczęśliwy? Wiosna przyszła nagle, topiąc śniegi i budząc lasy. Pszczoły Bartka zaczęły latać, zbierając nektar z pierwszych kwiatów. Michał patrzył na to z okna, czując, jak jego uczucie rozkwita boleśnie. Po Wigilii unikali trudnych tematów, ale napięcie rosło. Spojrzenia dłuższe, dotyki przypadkowe, ale pełne elektryczności. Pewnego dnia Bartek przyszedł z propozycją. Pomóż mi przy ulach? Potrzebuję drugiej pary rąk. Michał zgodził się. W ochronnych kombinezonach stali wśród brzęczących pszczół. Bartek pokazywał, jak wyciągać ramki, jak sprawdzać królową. Ich ciała blisko, głosy stłumione przez kapelusze. Jesteś w tym dobry, powiedział Bartek, zdejmując maskę. Twarz miał rumianą. Jakbyś tu pasował? Michał zdjął swoją. Może pasuje. Spojrzeli sobie w oczy. Bartek cofnął się pierwszy. Chodź, napijemy się herbaty. W domu Bartka napięcie eksplodowało. Siedzieli blisko. Michał, o tamtej Wigilii. Chciałem powiedzieć.
Michał przerwał. Nie musisz. Rozumiem. Ale Bartek nie dał za wygraną. Nie, muszę. Czuję do ciebie coś więcej niż przyjaźń. Od dawna. Ale myślałem, że ty nie. Że jesteś z miasta, inny świat. Michał zbladł. Bartek. Ja. Nie mógł dokończyć. Wstał i uciekł znowu. W domu walczył sam ze sobą. On powiedział. On czuje to samo. Ale co teraz? Wieś, rodzina, wszystko przeciwko. Strach paraliżował. Nie dam rady. Lepiej udawać, że nie słyszałem. Ale Bartek nie odpuszczał. Następnego dnia przyszedł. Michał, porozmawiajmy. Nie uciekaj. Siedzieli na ławce. Bartek mówił pierwszy. Wiem, że to nienormalne tu. Ale ja nie mogę dłużej udawać. Kocham cię. Od pierwszego dnia. Słowa uderzyły jak grom. Michał płakał. Ja też cię kocham. Od lat. Ale boję się. Co ludzie powiedzą? Co z nami będzie? Bartek objął go ostrożnie. Poradzimy sobie. Najpierw my dwaj. Ale Michał cofnął się. Nie mogę. Jeszcze nie. Zostawił Bartka samego. Konflikt wewnętrzny rozrywał go. Noce bez snu, dni w agonii. Kocham go tak mocno, że boli. Ale strach silniejszy. Co jeśli nas zniszczy? Lato nadeszło. Kradzież miodu wróciła, tym razem większa. Ktoś włamał się do magazynku Bartka, zabierając połowę zapasów. Bartek był załamany. Michał dowiedział się i pobiegł pomóc. Znowu złapali złodzieja razem, tym razem wezwali policję. Po wszystkim Bartek powiedział, bez ciebie bym nie dał rady. Jesteś moim ratunkiem. Michał nie wytrzymał. Bartek, ja cię kocham. Naprawdę. Ale potrzebuję czasu. Bartek kiwnął. Mam czas. Całe życie. Czas mijał powoli, jak miód spływający z ramki. Michał walczył, ale uczucie wygrywało. Spotykali się codziennie, przy pracy w pasience, na spacerach po lesie. Trzymali dystans fizyczny, ale emocjonalny zbliżał ich coraz bardziej. Bartek był cierpliwy. Opowiadał o sobie, jak zawsze czuł się inny, jak nigdy nie pociągały go kobiety, jak bał się przyznać nawet sobie. Myślałem, że jestem chory. Ale kiedy cię poznałem, wszystko stało się jasne.
Michał otwierał się powoli. W mieście miałem chłopaka kiedyś. Ale tu. Myślałem, że będę sam na zawsze. Rozmowy leczyły. Ale wieś szeptała. Ludzie zauważali, jak często są razem. Plotki zaczęły krążyć. Pewien dzień przyniósł kryzys. Stary sąsiad, pan Jan, powiedział głośno na targu, ci dwaj z pasieki. Dziwnie blisko. Bartek usłyszał. Wieczorem przyszedł do Michała zrozpaczony. Może mają rację. Może powinniśmy się rozstać, zanim będzie gorzej. Michał poczuł, jak świat się wali. Nie? Nie zostawię cię. Po raz pierwszy pocałował go delikatnie, w czoło. Kocham cię za mocno. Bartek odwzajemnił usta w usta, ostrożnie, pełno emocji. Od tamtej pory byli razem. Ukrycie, ale razem. Spotykali się w lesie, w pasience po zmroku. Dotyki, pocałunki, wyznania. Ale konflikt wewnętrzny Michała trwał. To nie fair wobec niego. Zasługuje na otwartość. Ale ja się boję. Jesień znowu. Zbiór miodu udany dzięki pomocy Michała. Świętowali sami. Bartek powiedział, chcę z tobą być jawnie. Przenieśmy się gdzieś, jeśli trzeba. Michał płakał. Nie chcę uciekać. To nasz dom. Decyzja wisiała. Zima wróciła, ale tym razem cieplejsza, bo razem. Michał w końcu się przełamał. Zostaniemy tu. Powiemy światu, kiedy będziemy gotowi. Żyli swoim życiem. Wieś plotkowała, ale nikt nie mówił w twarz. Bartek sprzedawał miód, Michał projektował etykiety dla niego, ich wspólny biznes. Uczucie pogłębiało się. Noce razem, rozmowy do świtu. Jesteś moim miodem, żartował Bartek. Słodkim i niezbędnym. Ale cień strachu pozostał. Michał budził się czasem w panice. A jeśli nas odrzucą? Jeśli stracimy wszystko? Bartek uspokajał. Mamy siebie. To wystarczy. Wiosna przyniosła próbę. Złodziej miodu wrócił, tym razem z kumplami. Napadli na pasiekę nocą. Michał i Bartek bronili razem. Walka, policja, wygrana. Po tym wieś zmieniła zdanie. Dobrzy chłopcy, pomogli sobie, mówili. Akceptacja przyszła powoli. Michał poczuł ulgę. Kocham cię bardziej niż kiedykolwiek. Bartek, i ja ciebie. Na zawsze.
Lato rozkwitło w pełni. Pasieka Bartka tętniła życiem, miód lał się strumieniami. Michał i Bartek żyli otwarcie, trzymali się za ręce na spacerach, mówili my bez wstydu. Wieś przyjęła ich. Nie wszyscy, ale wystarczająco. Pan Jan nawet kupił miód z życzeniami. Michał patrzył na Bartka wśród uli i myślał, ukrywałem tak długo, a prawda przyniosła wolność. Bartek podszedł, objął go. Kocham cię, Michał. Za to, że jesteś. I ja ciebie. Za wszystko. Ich miłość, jak miód, słodka, trwała, esencja życia. Konflikt wewnętrzny Michała ustąpił. Została tylko radość. To my. Na zawsze. W Lipowcach, pod podlaskim niebem, rozkwitła historia, która zaczęła się od ukrycia, a skończyła prawdą.